Dobry wieczór, witam bardzo serdecznie w kolejnym programie Granie o Punkty Tygodnia. Ja nazywam się Marek Janus. No i serdecznie Was zapraszam do wspólnej zabawy w naszym dzisiejszym programie. I powiem Wam szczerze, że to dzisiaj będzie tydzień specjalny. Dlaczego specjalny? Bo do tej pory w programie Granie o Punkty Tygodnia zaprezentowałem Wam tylko jedną zagadkę. Ale teraz, w tym tygodniu, zrobimy inaczej, a dowiecie się dlaczego. I to będzie zupełna niespodzianka. Ale teraz zaprezentuję Wam pierwszą zagadkę. W tym tygodniu to, co nas będzie obowiązywać. W takim razie wyświetlamy pierwszą zagadkę na ten tydzień. O, w pierwszej zagadce trzeba dokładnie z tych 16 pól od A do D, od 1 do 4 znaleźć, gdzie jest ukryta ludzka twarz. Jest to podwójna zagadka tygodnia. I to już dostrzegacie dlaczego. Bo dzisiaj nie jedna zagadka w tym tygodniu, będą aż dwie zagadki tak naprawdę. Także nie uwierzycie, ci tak naprawdę, moi kochani, dwie zagadki w tym tygodniu, moi kochani, także warto nas oglądać. Na początek za 2000 punktów w tej zagadce, przypominam, 100 punktów to jest nagroda gwarantowana, plus jeszcze oczywiście 1900 punktów to jest nagroda bonusowa. Po udzieleniu poprawnej odpowiedzi na 5 pytań w ciągu 30 sekund. I jeżeli znacie to rozwiązanie, to oczywiście trzeba wpisać na adres mailowy kontakt mjtvpolska@gmail.com, a w treść maila trzeba napisać słowo, uwaga, znam jeden. To jest ważne, do tej pierwszej zagadki znam jeden. Nie samo słowo znam, tylko znam jeden. Na adres mailowy kontakt mjtvpolska@gmail.com, a w treść maila trzeba napisać słowo znam jeden. Także dzisiaj działamy na nietypowych zasadach. To wprowadziliśmy w tym tygodniu jednak kilka modyfikacji w programie Granie Punkty Tygodnia. Także w najbliższym programie Granie w Punkty na żywo rozstrzygniemy dwie zagadki. Tak jak to jest zapowiedziane. Tak samo to, co będziemy Wam pokazywać już jeszcze o godzinie 22 w wersji 5-minutowej. Na razie za 2000 punktów gramy i już macie na to czas 2 minuty. A już niecałe tak naprawdę, bo już została nam minuta dosłownie.
Dzisiaj to jest podwójna zagadka tygodnia w tym tygodniu. Wyjątkowa okazja, także macie też komunikat, że to jest podwójna zagadka tygodnia. Także warto nas oglądać, bo to naprawdę wyjątkowy tydzień dla Was. Taka niespodzianka. Dawno nie było takiej okazji. Dobra, kochani, czekamy na osobę. Kontakt mjtvpolska@gmail.com, a w treść maila trzeba napisać słowo znam 1. I uwaga, będziemy musieli za chwilę wrócić do studia. Tak naprawdę to jest wydanie specjalne dosłownie. Uwaga, mamy zero, wracamy do studia. Reżyser, 2000 punktów dla mnie, jak tak patrzeć, to tak za mało może w tej zagadce. Ile to będzie za to ostateczna nagroda? Możemy podnieść i powiedzieć, że to jest naprawdę ostateczna nagroda. Ok? Mamy to, dobra, moi kochani, nawet 5000 punktów w tym tygodniu do wygrania w tej zagadce. Od A do D, od 1 do 4. Gdzie jest ta ludzka twarz? Trzeba dokładnie znaleźć ludzką twarz w ziarenkach kawy. I żebyśmy mieli jeszcze czasu na dogrywkę, daję wam 3 minuty. A zatem 3 minuty czas ruszyły, bo musimy już dobiegać do brzegu. A kolejną zagadkę w tym tygodniu też mam jeszcze. Także warto zostać z nami. Także to jest nietypowy program dla was specjalny. Dopiszmy reżyser, że to jest koniec zagadki powoli. Dobra. A zatem powoli będziemy musieli kończyć z tą zagadką. Taki jest komunikat. Nawet 5000 punktów do wygrania w tym tygodniu. Tym razem 100 punktów to jest nagroda gwarantowana. Plus jeszcze 4900 punktów to jest nagroda bonusowa po udzieleniu poprawnej odpowiedzi na 5 pytań w ciągu 30 sekund. Kto już wie, kontakt mjtvpolska@gmail.com, a w treść maila trzeba napisać słowo znam 1. Dzisiaj zmodyfikowaliśmy zasady niż to co zawsze. Także tak nietypowo. Żebyśmy mieli jeszcze więcej emocji w naszym programie. No i kochani, bo za chwilę przechodzimy do kolejnej zagadki. Tak naprawdę.
Kochani, dla kogo 5000 punktów? Nawet do wygrania. No, nigdy taka okazja jeszcze nie była w naszych programach, żebyśmy mieli zaprezentowania w naszym programie nie tylko jedną zagadkę. Będą aż dwie zagadki. Tak naprawdę. Także podwajamy zagadkę w tym tygodniu. Aż dwa razy więcej emocji. Przez cały tydzień, aż do najbliższej soboty, oba zagadki będą dostępne. Dobra, kochani, minutę jeszcze mamy, czekamy. Bo praktycznie lada moment muszę przejść do kolejnej zagadki. Puszczamy jakieś coś? Dobra, niech leci. No dobra, słuchajcie. Teraz w tej zagadce do wygrania nawet 5000 punktów. Pamiętajcie, 100 punktów to jest nagroda gwarantowana, plus jeszcze 4900 punktów to jest nagroda bonusowa po udzieleniu poprawnej odpowiedzi na 5 pytań w ciągu 30 sekund. Kto już wie? Kontakt mjtvpolska@gmail.com, a w treść maila trzeba napisać słowo znam 1. To już wie, szybciutko.
Szybciutko, szybciutko.
Bo lada moment będzie też kolejna zagadka, której dawno już nie graliśmy. No, po raz pierwszy tak naprawdę. Słuchajcie, mamy 0, czekamy jeszcze chwilę. I za chwilę przechodzimy do następnej zagadki. Także dla kogo nawet 5000 punktów. Poczekaj, reżyser, może akurat. Nawet 5000 punktów. To co reżyser, to może ja tak na chwilę coś, bo mi się wydaje, że czas tej zagadki dobiega końca teraz. A mam jeszcze jedną zagadkę mieć. No dobra. Z tą zagadką już będziecie wiedzieli. Ta zagadka oczywiście potrwa do najbliższej soboty. Pamiętajcie oczywiście. W takim razie przechodzimy więc do drugiej zagadki. Ale w tej zagadce teraz, ja tutaj trochę zmienię, że teraz w tej zagadce musicie dokładnie z tych 50 pól odszukać któryś z obrazków, który się delikatnie się różni. Mamy od A do E, od 1 do 10. Tym razem nie wiem, ile jest w tym momencie do wygrania. Ale dorzucajmy jeszcze coś, dobrze?
Dobrze, ja już wiem przynajmniej, ile jest do wygrania. Już dokładałem, reżyser mi dokładał. Podwójna zagadka tygodnia w tym tygodniu i za chwilę dowiecie się dlaczego. Także reżyser, ile w tym momencie dajemy? Wow, moi kochani. W takim bądź razie nawet 8000 punktów do wygrania. To ja włączę coś innego. Przyjemny dźwięk na zachętę. I oklaski. Dobra, 8000 punktów na razie do wygrania. Skoro mamy tą zagadkę, to co? Powiększmy zagadkę. Powiększajmy zagadkę. Reżyser. Nie ma na co czekać. Dobra. 8000 punktów do wygrania. Znajdź obrazek różniący się od pozostałych. Od A do E, od 1 do 10. Musicie dokładnie znaleźć, że teraz my skręcamy, co prawda, w prawo, z tego co widzę, ale musicie dokładnie znaleźć, gdzie jest ten obrazek. Ale uwaga, teraz robimy inaczej. 200 punktów to jest nagroda gwarantowana w drugiej zagadce, to co będzie obowiązywać już w tym tygodniu, aż do najbliższej soboty. I oczywiście 7800 punktów to jest nagroda bonusowa po udzieleniu poprawnej odpowiedzi na 5 pytań w ciągu 30 sekund, czyli też trochę podwyższamy nagrodę gwarantowaną. Ale uwaga, w tej zagadce, jeżeli znacie to rozwiązanie, to jest ważne, wystarczy ten sam adres, kontakt@mjtvpolska@gmail.com, to jest adres mailowy, a w treść maila, uwaga, trzeba wpisać, tym razem uwaga, znam 2. Znam 2 teraz wpiszemy. Jeżeli znacie odpowiedź do tej zagadki, to co teraz Wam zaprezentuję. Ile możemy dać czasu? Pytam się reżysera. Ile możemy dać czasu? Zaraz się spytam. No dobra, 3 minuty, mówi reżyser. No to co, 3 minuty czasu szyły. W takim razie mam nadzieję, że w ciągu tych 3 minut zagadka zostanie rozwiązana. Jest to co prawda pierwsza podwójna zagadka tygodnia w naszych programach. To co nigdy jeszcze nie zaprezentowaliśmy, aż podwójnie, żebyśmy mieli jeszcze 2 razy więcej emocji. Bo za jednym to dla mnie za mało, więc w związku z tym pomyślałem sobie, żeby w tym tygodniu przez cały tydzień zrobić nie zawsze z jedną zagadką, ale aż dwie. Czemu nie? Dlatego dwie zagadki w tym tygodniu.
Czekajcie, włączymy coś. Dobra. No i czekamy. 8000 punktów do wygrania teraz. Z poprzedniej zagadki to, co widzieliście dzisiaj, ostatecznie to będzie 5000 punktów. To jest ostateczna nagroda w pierwszej zagadce, to co wam zaprezentowałem przed chwilą. A w tej zagadce na razie nie wiem, czy to jest ostateczna nagroda. Dowiecie się później jeszcze. Kochani, dla kogo 8000 punktów? Jak na razie. Kontakt mjtvpolska@gmail.com, a w treść maila trzeba napisać słowo znam 2. Czyli zmodyfikowaliśmy zasady w tym tygodniu, bo tak naprawdę dzisiejszy komunikat zostanie aż do samego końca programu. Podwójna zagadka tygodnia. Zupełna nowość. No i czekamy. Dla kogo? 8000 punktów. Kontakt mjtvpolska@gmail.com, a w treści maila trzeba napisać słowo znam 2. Chyba nie wiedzieli, że to jest naprawdę coś. Tak, to jest naprawdę. Chyba poszli jakiś film obejrzeć. Chyba. Albo już szykuje się do snu. Bo niektórzy dla tych widzów to, co nas premierowo oglądają, co prawda jest niedziela, a za już niedługo do roboty. Dla kogo ta nagroda? Uwaga. Jeszcze mamy 30 sekund. Za chwilę będziemy musieli wrócić do studia. Reżyser, przynieś jakieś punkty, żebyś mógł zagrać wabank. Dziękuję. I uwaga, 10 sekund, za chwilę wrócimy do studia, także na razie bez muzyki, bo jeszcze nie wiem, co się teraz wydarzy. O, ależ to podwójnie wygląda to zupełnie tak nietypowo. Dobra, mamy 0 z tego co widzę, tak. No to wracamy do studia. Ja nie wiem, co się teraz wydarzy. To 8000 punktów. Ja nie wiem, czy to jest ostateczna nagroda, bo może się jeszcze zmienić. No nie żartuj, ja już dokładałem. To dokładaj coś jeszcze. Czy możemy coś jeszcze zrobić? Mamy to, moi kochani. Nawet ostateczna nagroda to 10 tysięcy punktów. 10 tysięcy punktów do wygrania w tym tygodniu.
A zatem jest bardzo dobrze. Także 200 punktów to jest nagroda gwarantowana, 9800 punktów to jest nagroda bonusowa po udzieleniu poprawnej odpowiedzi na 5 pytań w ciągu 30 sekund. To już wie, kontakt mjtvpolska@gmail.com, a w treść maila trzeba napisać słowo znam 2. Także gramy dzisiaj na nietypowych zasadach w tym tygodniu. Żeby nie było, że ciągle to samo. Ale co się dzieje teraz? Co się dzieje?
Ogłaszam. Koniec programu na obszarze całego kraju.
Rozumiemy, reżyser. Mało czasu. To jest znak, że zostało nam mało czasu do końca programu. Za chwilę, lada moment, kończy się nasz czas antenowy. Za chwilę muszę zniknąć i jeszcze oczywiście będzie też wrzucone oczywiście granie punkty tygodnia wersja 5-minutowa. Też Was serdecznie zapraszam. Ci, to co nas oglądają w tym momencie premierowo, zapraszam Was jeszcze dzisiaj o godzinie 22. Ale skoro jesteśmy jeszcze na antenie, szybko, 2 minuty daj. Dobra. Także jeszcze mamy 2 minuty do zakończenia tej zagadki. Mam nadzieję, że się spodoba. Taka formuła programu. Nawet 10 tysięcy punktów do wygrania. To, co widzicie, mam w ręku. Pamiętajcie, 200 punktów to jest nagroda gwarantowana. Plus jeszcze 9800 punktów to jest nagroda bonusowa po udzieleniu poprawnej odpowiedzi na 5 pytań w ciągu 30 sekund. Także warto nas widzieć. Z poprzedniej zagadki, to co Wam dzisiaj zaprezentowałem, to oczywiście ta nagroda to 5000 punktów. W poprzedniej zagadce tak naprawdę to 100 punktów, to jest nagroda gwarantowana, 4900 punktów w bonusie. To jest nagroda z poprzedniej zagadki, a w tej zagadce 200 punktów to jest nagroda gwarantowana i 9800 punktów nagroda bonusowa. No także w tym tygodniu mamy podwójną zagadkę tygodnia. Czyli naprawdę dwie zagadki w tym tygodniu mamy. Nie jedną, tak jak zawsze.
Także zobaczymy, bo może akurat możemy ponownie zrobić kiedyś. Też możemy tak zrobić. Czemu nie? Jeżeli podobają Wam się, to dajcie znać, żebyśmy zrobili jeszcze powtórzyć podwójną zagadkę tygodnia jeszcze w kolejnych programach. Dajcie znać, dobrze? To będzie fajnie. To będziemy mogli to samo zrobić. Taki miałem swój pomysł, żeby to zrobić. Uwaga, 10 sekund niecałe. I uwaga, 5, 4, 3, 2, 1. Panie i panowie, mamy 0. Dla kogo? Nawet 10 tysięcy punktów. Ktoś wie, kontakt mjtvpolska@gmail.com, a w treść maila trzeba napisać słowo znam 2. Żebyście nie byli zdziwieni, bo to gram na nietypowych zasadach. Szybciutko, bo zaraz muszę zniknąć z anteny. Zrobimy tak. Ci, to co zgłaszają się na teraz, to wszystkie te maile oczywiście są teraz brane pod uwagę. Obie zagadki z tych zagadek, to co zaprezentowałem, rozstrzygniemy w najbliższym programie na żywo Granie Punkty na stronie internetowej MJTV Polska. Serdecznie Was zapraszam. W linku macie w opisie. Oprócz tego macie również regulamin naszej zabawy Granie Punkty i Granie Punkty Tygodnia. Serdecznie Was zapraszam. I kolejny program na żywo Granie Punkty, czyli w najbliższą sobotę o godzinie 19. Także serdecznie Was zapraszam do brania udziału w naszych programach. I za teraz bardzo serdecznie Wam dziękuję i do zobaczenia.